Gdzie jest ta głupia trójka?
No nie.
Haha, tutaj jest. Co się tak gapi, zdrajco? Ty się tak, Venus, nie wymądrzaj, przynajmniej ja coś robię, nie tak jak ty.
A co ty takiego robisz?
Czekam na pomoc, nie tak jak wy.
Tylko że ma taki trochę creepy wygląd. Nie wiem dlaczego. Coś musiało się stać nie tak.
No pewnie, że to jest Gigi, jest tak samo brzydka.
A ty to co, ładniejsza?
No oczywiście, że tak i mądraśniejsza od was wszystkich. Wiecie, co wam powiem? Że jestem na tyle mądraśna, że sama dałabym sobie radę z tamtą Gigi.
Tak?
Tak, dałabym sobie z nią radę. I teraz mam dla was wybór. Albo ja tutaj zostaję i będziecie mnie słuchać, albo ja sobie stąd pójdę. To znaczy nie, czekajcie. Czekajcie, po co te nerwy? Może porozmawiamy przez chwilę. Teraz mi powiedz, Duchess, która jest godzina, bo ja już sama nie wiem. Na którą w ogóle miałam dzisiaj przyjść do tej szkoły głupiej? Kurczę, ja tyle mam rzeczy na głowie. Jeszcze każą nam się uczyć w tej szkole. Duchess, gdzie ty jesteś? Miałyśmy się spotkać tutaj w parku. Miałyśmy iść do tej kafe trumny. Jak nie ruszysz dupska i za 5 minut tutaj nie będziesz, to usunę tego lajka pod ostatnim profilowym, co ci zostawiłam na fejsie. Posuń ta się, ślamazary! Teraz ja muszę sprawdzić, do jakiej beznadziejnej klasy idę. Hej, Duchess, pochwalić ci się, jaką fajną piosenkę wymyśliłam przez ten czas, jak mieliśmy te głupie lekcje online?
No dajesz.
Uła, uła, jestem Żanetka. Uła, uła, niezła ze mnie kokietka. Uła, uła, ta dziewczyna jest fajniaśna. Uła, uła, bo jestem bardzo mądraśna. Nie, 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 nie chcę o tym słyszeć, już o tym rozmawiałyśmy. A tak w ogóle tak sobie pomyślałam, żeby wymyślić jakiś fajny, złowieszczy slogan, co? Jeszcze jakby Rita do nas dołączyła, bo pisałam z nią wczoraj i powiedziała, że dzisiaj się pojawi. No to tak sobie pomyślałam, ej, a może wymyślmy jakiś złowieszczy slogan, coś jak zespół R z Pokemonów. By uchronić świat od dewastacji.
By zjednoczyć wszystkie ludy naszej nacji.
Miłości i prawdzie nie przyznać racji.
By gwiazd dosięgnąć, będziemy walczyć.
Żanetka!
Duchess.
Zespół Ży walczy w służbie zła.
Więc poddaj się lub do walki stań. Rita to fakt.
Chyba popełniłam błąd. Nie wiedziałam, że ty jesteś taka tępa.
Że co, słucham, ja jestem tępa, jestem najmądraśniejsza w tej szkole.
Dobrze, no to poprosiłam was o rozmowę, dlatego że jeden świadek powiedział, że przyjaźnicie się z Ritą.
Hi! Z tą sierotą? A kto to jest?
No jak to kto? Siostra Raven.
A, dobra, dobra, już wiem. Tyle tych gówniarzy chodzi po tej szkole, że ja już nie jestem w stanie zapamiętać, kto jak ma na imię. Tak, tak, kojarzę to coś, ale już się z nią nie przyjaźnimy, więc nie jesteśmy żadnymi koleżankami.
Po pierwsze, ściągnij okulary, a po drugie, dlaczego już się nie przyjaźnicie?
Nie no, spokojnie, proszę się nie denerwować, już ściągnęłam. Mówiłam, że nie jesteśmy przyjaciółkami, ponieważ ta gówniara sobie za dużo pozwalała, myślała, że będzie mną rządzić, ale no niestety tylko jedna tutaj jest królowa w szkole, więc nie ma takiej opcji.
Ale wcześniej, jak się jeszcze przyjaźniłyście, to nie miałyście jakichś planów? Nie mówiła nic może o swojej siostrze Raven? Dlaczego jej nie lubi?
Ha! Szczerze, to ja nikogo nie lubię, ale okej. No coś tam wspominała Rita, że tam, nie wiem, nie lubi Raven, że prosiła nas o pomoc, żebyśmy jej pomogli w czymś tam, bo chciałaby się na niej zemścić czy coś, ale powiem, że ja tych pierdół nie słuchałam, bo ja sobie myślałam wtedy tylko o sobie. No.
No, ale nie powiedziała, dlaczego chce się zemścić na Raven.
No ja tam nie wiem, o co dokładnie chodzi, bo jak mówiłam, ja jej nie słuchałam, ale podejrzewam, że chodzi o wygląd. Zawsze chodzi o wygląd, tyle ludzi mi zazdrości wyglądu, a wie pani, tylko jedna piękność może chodzić po tej szkole.
Może inaczej, powiedzcie wszystko, co wiecie, tak będzie najlepiej.
Czekaj, co? Wszystko? No nie, nie chcę mi się wszystkiego mówić, to zajmie kilka godzin.
A, czyli jednak wiesz coś więcej, no to mów.
No serio? No dobra, to będzie wszystko. <clears throat> Kiedy miałam 6 lat i moja mama zapisała mnie na konkurs piękności, kiedy zobaczyłam właśnie moje wszystkie rywalki, jak one wyglądały i prawdopodobnie mogę nie wygrać, no to postanowiłam, że wszystkim podaruję babeczki z proszkiem przeczyszczającym, dzięki czemu wszystkie moje rywalki dostały sraczki, a ja wygrałam warkowelem. Kiedy miałam 8 lat i moja mama przedstawiła mi pierwszy raz swojego chłopaka, okazało się, że ma córkę i to właśnie była Apple. No i kiedy pierwszy raz żeśmy odwiedzili ich dom, okazało się, że Apple miała taki zajebisty pokój, to się ze złości tak wkurzyłam, że popchnęłam Apple ze schodów, a później zwaliłam wszystko na kota. Kiedy miałam 12 lat i kończyłam szkołę podstawową i zdałam sobie sprawę, że niektóre koleżanki z mojej klasy dostawały dyplomy na zakończenie roku szkolnego, bo na przykład miały dobre oceny z nauki, no to ja ze złości zrobiłam sztuczne żygi i później rzuciłam je na scenę. Kiedy wszyscy to zobaczyli, myśleli, że to są prawdziwe wymiociny, więc zaczęli żygać dosłownie na wszystko i na wszystkich, aż się wszyscy zeżygali, tylko ja jedyna byłam śliczna.
Kiedy miałam 10 lat i prosiłam świętego Mikołaja o lalkę Barbie baletnicę, to okazało się, co prawda dostałam tą lalkę, ale nie baletnicę, tylko panią weterynarz, to byłam tak zdenerwowana, że podpaliłam choinkę, szafę mojej mamy i sąsiada, którego nie lubię. A, jeszcze mi się przypomniało, że jak miałam 5 lat, to moja mama mi opowiadała, że istnieje coś takiego jak wróżka zębuszka. I mi powiedziała, że jak zostawię ząbek pod poduszkę, to będę miała pieniądze. Więc zabrałam sztuczną szczękę mojej babci, powyrywałam wszystkie zęby i położyłam pod poduszkę. A, i jeszcze mi się przypomniała jedna historia, jak chodziłam do zerówki, to powiedziałam jednej mojej koleżance, której bardzo nie lubiłam, że płatki Nesquiki są robione z króliczych bobków, a ona miała królika, to jej powiedziałam, żeby spróbowała od niej bobka, czy smakuje tak samo.
Bardzo ekscytujące. A coś może jeszcze na temat Rity?
Rita? Jaka Rita? Kto to jest Rita? Przecież pani powiedziała, żebym powiedziała wszystko, co wiem. Nie mówiła pani nic o Ricie.
Dobra, poddaję się, wychodzę.
Duchess, jak myślisz, dobrze mi poszło?
Rewelacyjnie.